Ile płacisz?
Dobra, wydałem wszystkie pieniądze.
Kurwa, otwórz to!
<laughs>
No, idziemy.
O Boże, jest muzyc muzyczka jest!
Jezu, aż za ci...
Jest mgła.
Jest muzyczka!
Dobra. Mam latarkę.
A tu już żeśmy wylądowali?
Tu jest latarka. Czy tu łopatę masz? Nie, Martyna. Na ziemi.
Masz, może cię oświeci w końcu.
Ha, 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 czekaj, czym się kuca, o.
O kurna mać!
E.
Dobra.
Kogo jebnąć?
Gdzie my, gdzie idzie, gdzie, gdzie on jest?
Kurwa, ej, ja was nie widzę, błagam, gdzie on jest?
<laughs>
Czekaj, kurwa. Ej, macie tu drzwi?
Tu? Nie. Masz urojenia.
Gdzie?
<laughs> Dobra, chuj. Ja mam dużo złomu. Wychodzimy stąd w pizdu.
O kurna mać, zapomniałem o tej... O! Halo?
Ciii. Gdzie jest Martyna?
Nie wiem.
Kurwa. Lecimy bez niej?
Ja sam się zgubiłem.
Dobra, lecimy, bo tu jest ten zjeb.
Jaki? Kto?
Nie słyszałeś?
Słyszałem coś.
No, to, to by cię zjadło. Zginęła! <laughs>
Ale słyszałem, że coś się zaczęła drzeć.
O. Elo.
<laughs> Elo, ej kurwa, Monki! Ty wiesz, jak to było za tobą blisko. Ja pierdolę. Co ty piszesz?
Bo ja... Ty żyłaś czy nie żyłaś?
Yy, nie, zdechłam.
Zdechłaś. To dobrze, że odlecieliśmy, bo mówię, blisko jest pies, mówi, a jebać, lecimy.
Tak. No słyszałam, a jebać debila, no kurwa, wy chuje jebane. Jak ja zginę, to ja...
Ha!
Jak ja zginę, to ja słyszę cały czat.
Dobra. <laughs> Weź to scrollem poruszaj, żebyś łopatę miała w ręce.
Nie mam.
Scrollem. Jak nie masz łopaty? A, bo zdechłaś! Kurwa, łopaty nie mamy.
Daj mi dać.
Co ty chcesz? Sam się tam rządzić, łopować?
Co?
No kurwa, ja już widziałam, jak spada.
Nie martw się o mnie. O kur...
<laughs> On wziął ten złom, czy ty masz? Kto ma ten złom? Ty czy on miał? Ty masz, dobra. Chodź. <laughs> Uciekaj do statku! Uciekaj do statku!
Idź z tym.
Uciekaj do statku!
Cześć, Sora.
Słucham ciebie. O, jest pajęczyna, to znaczy, że będzie tu pająk. Chyba zgadłem nawet, że tam jest pająk. O, tupta.
Nie no, ja mogę wyjść stąd, ja się nie bawię tak. Jeszcze latarka mi padła.
A latarka padła.
Nie, ja chcę zdechnąć, ja chcę się zabić. Nie, ja nie, ja nie gram, ja idę zjeść się.
Nie możesz.
Kurwa, nie, ja się poddaję. Pająk zjedz mnie.
Że nie, czekaj, chyba mówiłem mu nie wiem, nie wiem, nie wiem jak...
Nie no.
<laughs> Ja...
Czemu?
Dobra, nie wiem, ee...
Bo ja nie wiedziałam, gdzie jest wyjście.
Ale
nie wiem.
Ja już ja byłam tak
Zależy, o
straciliśmy cały złom
obsrana.
której, jak, jak zależy, o której wstanę, o tak ci powiem.
teraz. Wiecie co to?
Co to jest?
Co to?
Pijemy! Coś jest tam.
Ty, ale wy ślepi jesteście, kurwa.
<laughs> Siema.
<laughs>
Dobra.
Co to kurwa było?
Robal nas pierdolił, ten czterdziestometrowy. A Monki nie wie, o co chodzi <laughs> chyba.
Aha. Chodzi.
On nie wie, że się drzwi zamyka.
Kurna mać, gdzie wy jesteście?
Ja pierdolę. <laughs>
No kurna mać.
Siema, Monki.
O, elo.
Jak? Jak zginęliście?
Robal wyskoczył z ziemi, nas dwóch wpierdolił. To takie, co leciało do góry. To nas...
Ja mówiłem, żebyście mi chociaż dali jakiś złom.
Miałeś latarkę. <laughs> Wciśnij ten dzwonek, to jest sprzedawca ogólnie.
Co?
Aha.
No musisz przespamić, bo on nie przyjdzie inaczej.
Jeszcze raz.
No tak parę razy musisz.
No jeszcze, no naciskaj, no.
Nie, ja wam nie ufam.
Ja pierdolę, pa.
Dole.
Bo z naszym sprzedawcą jest kosmita.
Boże, piąteczka.
Weź mnie ze sobą.
Dobra. Też mi tak burczy w brzuchu.
Uuu, teraz ja! Ty! Weź mnie. Weź mnie.
Czekam! Bierz mnie! No chodź tu.
Jej.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
Panowie, miło było. Żegnajcie.
Panowie... Aha, panowie!
Welcome to our disciplinary process.
Yeah! Się obsrałam.
Dobra, gdzie najpierw? O!
A! Kto tam został?
No pająk pełzał do nas!
No i co? Daj mi łopatę.
Ja go rozpierdolę.
Mogę, można zabić go?
Dobra.
Daj.
Dobra.
Tak się bije, dobra.
Ła! Ty kurwo!
No wchodź.
Tam jest, tam jest.
Poszedł tam. Taś, taś!
To może idziemy w drugą po prostu.
A!
O! Ta, ja go walę na łeb, ta? Dobry je... <laughs> On tu jest.
O, zabiłem go, ale łatwo.
O kurwa.
A jak ja wszedłem, to on w ogóle mnie nie zaczął nic.
Musiała się jakoś na nim ten... Dobra.
Ja powiem tyle, jeszcze szpadlem dostałam od Monkiego.
Pierdolę. <laughs>
<laughs> Co się zżarło?
A tak... U... Tak, no uciekałem tyle razy, a on se burczał pod ziemią, wyskoczył dopiero.
No i kurde, no znowu żeś uciekł.
<laughs>
Nie wiem, czy żeś zginął,
No nie możemy mu powiedzieć, nie o to chodzi w tej grze.
czy żeś co i nie wiem, co teraz mam robić. Sora!
<laughs>
Żyjesz?
On jeszcze te psy zawoła.
Szkurna mać.
O shit! O shit!
Zdążyłem
Monkey, ja go...
Generalnie tak.
wystartować i zginąłem.
Mam dla was dobrą i złą wiadomość. Dobra? Nie stać nas na nic, bo zginęliśmy i mamy depozyt.
No.
<laughs> Mamy osiem dolców zamiast piętnastu, a piętnaście kosztuje latarka. A zła wiadomość, że znowu jest mgła. Latarkę.
Prosto czy w lewo? Aha, w lewo jest slime. Już widzę. On nie może dopełznąć do wyjścia. Dobra, ja to zostawiam i idę się rozejrzeć, chciałem powiedzieć. Ty idziesz się rozejrzeć. Monki, jak będę coś mówił, słyszysz mnie?
No.
Jak będę coś mówił, jak jest bli... On jest już blisko, lepiej chodź. On jest nieśmiertelny ogólnie. O! Zawsze coś. Zawsze coś.
Siema.
Ja pierdolę, myślałam, że jeden z nas zginął.
Chyba Sara zginął.
Jeszcze żyję.
<laughs>
Poleci.
Odlatujemy stąd. Więcej nie pójdziemy, bo slime był już blisko drzwi naszych głównych.
No właśnie, y, czerwona kropka się pojawiła i ja takie, o chuj.
No... No, <laughs> Monki ogarnij łeb.
No pierdol się.
Dobra, odlatuj.
A jest jakaś szansa na inną pogodę niż deszcz, mgłę i czekaj, co tam jeszcze?
Jest bez niczego, jest Eclipse, jest Stormy. No nie! <laughs> Martyna! No! <laughs> Nie wchodź tam!
Ja udało mi się. O kurna mać!
Nie! Co za pierdol...
Ale...
Ruchome piaski rozpierdoliły trzech.
O, gift box.
O, to możesz użyć. To daje jakąś losową rzecz. O! Kurwa! Chcesz spadłeś?
Aha.
<laughs>
A ja się tego nie spodziewałem.
Ja zapomniałem, że tam jest dziura. Elo!
Ej, wy zeszliście?
Tak. Spadliśmy oboje do dziury, bo nie zauważyliśmy. Bo było za ciemno.
Ja nawet nie wiedziałem, że tam jest dziura.
Aha.
A my mieliśmy razem z dziewięćdziesiąt złomu.
Wiem, widziałam, bo tak, że się zbierali te trójkąty.
As you have not met the profit quota, your performance has
Zamknij mordę.
Panowie, panie, miło było.
been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process.
Ui.